A teraz kuferek i jazda, żeby was w minutę nie było.
Idziemy, proszę łaski pani, całujemy rączki.
Ta, chodźcie, matko chrzestna, ta, co się kłaniacie.
Ach, Jezus Maria, co za dzień! No, ledwo żyję. Przecież to straszne, co ja przejść musiałam. Tysiąc koron.
Widziała ciocia, że był nóż na gardle.
Tak, tak.
Do widzenia cioci. Idę do siebie i ja dostałam migreny z tego wszystkiego. Ale może teraz ciocia mogłaby nam mieszkanie wynająć?
Nigdy u mnie dom spokojny, moja droga. Potem możecie nie zapłacić, a ja teraz muszę odbić to, co mi wydali.
Ciocie to nic już nie nauczy.
A czegoż to mnie to ma nauczyć? I kto? Ja sama dzięki Bogu wiem, co i jak się należy. Zbyszko, idź do biura. Hesia, kurze ścierać. Mela, gamy. Felicjan do biura. Żywo Mela, otwieraj fortepian. No, będzie znów można zacząć żyć po Bożemu.
Andziu, Andziu, gdzie ty idziesz? Ty idziesz całkiem?
Całuję rączki panience, jedna panienka tu co warta, niech się ta panience powodzi, a innym to niech.
Zbyszko! Hanka się wyprowadza! Zamknął się, Zbyszko!
Mela, zwariowałaś?
Mama ją wyrzuca, Zbyszko! Już drzwi się za nią zamknęły. Nie widzisz jej? O, idzie, niesie kuferek. Gdzie ona idzie? Taki śnieg! Znikła za rogiem, Boże mój!
A ja wiem, a ja wiem, wszystko słyszałam. To co? Świeci się coś, papierek?
Gdzie ona tak poszła? Ona była zapłakana.
A ja wiem, a ja wiem.
Hesia, nie śmiej się. Tu stało się coś bardzo złego, jakby kogoś zabili. Hesia, ona się jeszcze utopi.
Ona się nie utopi. Wzięła tysiąc koron i pójdzie za swojego finanswacha.
Cicho, Hesia, cicho, nie śmiej się, Hesia.
Ona wzięła tysiąc koron i pójdzie za swojego finanswacha.